TVO! O!
TvO, Renata Błaszczyk, witam Państwa. Dzisiejsze wiadomości. Tararira. No i co, działa? Mordę. Była.
Co powiedziałaś?
Mordę.
W co?
W mordę. A co, nagrywasz mnie? Ha, ha, ha. Teraz się okaże prawdziwe oblicze Reni! Czemu to nie działa? Nie działa.
Może żarówka jest niedokręcona.
Popsute. Po opublikowaniu wczorajszego materiału o skokach lidera Cichego. <laughs> No co?
Dziewczyny, tipsy w górę!
Jak to się stało, że nasz Michał zaczął grać na obozie?
Jakie pytanie zadajesz?
A może zejść z łapki, bo zaraz się złamie.
Co nie mogę?
Drugim talentem jest ukrywający się między nami DJ Fasolka. Zgodził się on...
Czekaj, bo tak sobie zapomniałem. Ogórek, ogórek, zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały. Boj tu jakieś coś. To ja nie schylę się, nie? No nie, jak będę się schylał, to już może być, dobrze.
Gdy brak mi słów, by mówić do ciebie, nie mam sił, bo nie mam mnie przy tobie.
Zapytaliśmy dzisiaj obozowiczów, jak oceniają... Co się cieszysz? Zapytaliśmy dzisiaj obozowiczów, jak oceniają obóz God Father. Sprawdźmy, co odpowiedzieli.
Jeszcze raz, dawaj. A poczekaj, zadaj mi jakieś pytanie.
Już? Już mam mówić?
No.
Ale co ja mam powiedzieć? Dobra. Jeszcze raz.
Tutaj na obozie mamy super wysportowaną. Tutaj na obozie mamy super wysportowaną. Tutaj na obozie mamy super wysportowaną grupę siatkarzy. Oto oni.
Siedzą już 3 lata.
Teraz... Ja nie wiem. Ale jeszcze nie kręcisz?
Nie.
To się wytnie. Jakby co.
Ja muszę się zastanowić, że dopiero wyszedłem z wody, jeszcze nie myślę, jeszcze nie jestem niewyspany, może za chwilę.
A co robisz w nocy?
Różne rzeczy.
No dobra, dobra, dobra! Kiedy?
Już.
Mi na obozie się podoba fajnie, bo jest, bo... Nie, od nowa.
Ania, dawaj, dawaj szybko. Nie ma czasu, obiad zaraz.
No, zaraz obiad, idziemy.
Że wszystko jest fajnie, tylko nie liderzy. A ja zrobię tak. Poleci czy nie?
Nie.
Obóz w Oćwiece.
A, czyli są kamerą.
No idź, idź. Jaki entuzjazm.
Zadowolona?
Jaką grupę?
Obojętnie.
A ty jeszcze mnie nie nagrywasz, nie?
No, wytniemy, no.
Ej, co teraz? Tak nas będziecie nagrywać?
Dawaj. Chcesz tak? Dobrze, niech tak będzie.
Może być. Co ja? No nie.
Czemu ty ich nagrywasz teraz? Jeszcze nie!
No dawaj.
A tu nie możesz podać?
Macie chusteczkę? Nie macie.
Ej, Daria!
Nie nagrywam.
Ja mam. No weź tą kamerę, jak nie nagrywasz. Daria, weź zobacz, żeby taniec będzie.
Będzie. Wszystko będzie.
O, jaki zoom, nie?
Ej, Wołga do bramki przychodzi szybko! Jesteśmy niezorganizowani. Ogóras, gdzie ty jesteś? Gdzie?
Tutaj.
Jak to tutaj?
Ja nie mam butów.
Halo?
Do budynku.
No właśnie mnie wygonili stamtąd.
Do budynku, bo buty nie
Właśnie nie mam.
Weź bardziej. Możesz przyjść tutaj w las.
Marcelina, mam kręcić to?
Co?
Mam to kręcić?
To one?
Kręć, ale jak się rozkręci.
Mają rację. Idzie?
Jednym z wczorajszych efektów. Burz.
Nie, proszę, niech on pójdzie.
Dziwnym trafem, nieopodal naszego felernego drzewa, wczoraj przechodziła tamtędy Emi Kluczenko. Powiedz, co się stało.
To wszystko było tak szybko, ja szłam sobie tędy, nagle poczułam uderzenie. To był piorun, po prostu wyglądał tak sympatycznie, a okazał się naprawdę potworny. Poczułam drgawki w całym ciele, poczułam uderzenie w mózg i po prostu...
Ciemność widzę. Widzę ciemność.
Ciemność, po prostu ciemność. Czuję coś.
A potem powiedz, poczekaj, a potem powiedz, ktoś podszedł do mnie i kazał mi wstać, ale ja powiedziałam, nie, nie wstanę, tak będę leżeć. Tak powiedz, bo to jest z filmu.
Ktoś podbiega, mówi wstaję, mówię nie, ja zostaję, będę leżeć. Dotykam się włosy.
Do końca obozu naszą biedną Emi będziemy otaczać opieką. Do końca naszego obozu Emi zapewnimy naszą opiekę fizyczną. Do końca naszego obozu zapewnimy nimi. Do końca naszego obozu, no. Kurczę, nie mogę! Do końca naszego obozu zapewnimy naszej Emi opiekę. No nie mogę.
Do końca naszego obozu GodFather postaramy się zapewnić naszej Emi Kluczenko opiekę psychiczną i fryzjerską. Agnieszka Cioch, TvO. To wiesz co, to ja pójdę zrobić zdjęcie Oli z tym chłopakiem, okej?
Tylko Lukas nie się odsunął.
American Love.
Zakrztusiłem się.
Dzień dobry, czy zechce nam pan opowiedzieć o wczorajszej akcji ratunkowej?
Bez komentarza.
Czy udało się uratować tonącą osobę?
Bez komentarza.
Czekaj. To by było na tyle. Takie dziwne zdanie. No dobra, nieważne. To by było na tyle. Dziękujemy za uwagę. <laughs>
TVO! O!